Zgłosiła się firma LUNEOS i zaproponowała nam poprawienie generalnie oświetlenia w halach i oczywiście przystaliśmy na to ze względów chociażby takich, że przedstawiono nam i kalkulacje, jeśli chodzi o oszczędność, i poprawienie oświetlenia poszczególnych stanowisk pracy na halach zarówno montażowych, jak i spawalni, na hali obróbki skrawaniem. Przedstawili nam warunki, proces, jak powinno to przebiegać. Umówiliśmy termin, doszło do realizacji. Sam proces, powiedzmy, wymiany tego oświetlenia to dosłownie zamknął się w ciągu tygodnia. No, pierwsza sprawa to oszczędności energetyczne, finansowe, poprawienie widoczności, że tak powiem, na stanowiskach pracy. Gdzie są maszyny obróbki skrawaniem, też jest widoczność bardzo potrzebna, chociażby ze względu na to, że korzystają pracownicy z urządzeń pomiarowych. Przedstawiono nam argumenty, które wpłyną na oszczędności energetyczne, na poprawę widoczności i dlatego się na to zdecydowaliśmy. Po oddaniu pierwszej hali od razu było widać wśród pracowników zadowolenie. Nawet się nie spodziewali, że będzie taka różnica między oświetleniem, które było dotychczas, a założonym czy zmodernizowanym. Było to zrobione kompleksowo, sprawnie przede wszystkim, bez zachwiania właściwie procesu produkcyjnego i dlatego to było takie istotne dla nas. Firma LUNEOS dokonała to w okresie dużego obciążenia produkcyjnego. Praktycznie odbyło się niemalże bez wyłączania. No sznury, że tak powiem, oświetlenia. Wyłączali jedną stronę, wymienili, uruchomili, wykonali drugą stronę. Było to sprawnie zrobione, szybko, z pożytkiem dla zakładu.